Black Magic.
No i co? Gdzie jesteś?
Tutaj. No prosto i teraz do góry patrz.
Gdzie?
No, no, no. O, o, o. Jaki debil. Na prawo. Na prawo, na prawo.
<laughs> W lewo spojrzałem.
Tutaj.
Mądrość.
Masz.
No nie krzycz na mnie, co?
Morda, bo coś strzelę. Left shift to dismount. Ej, weź! Ale czarnuch ja.
<laughs> Jestem taki czarny, że ciebie jedno. Chuduju wudu, bitch!
I'm so black like a nigga.
Ej, nie możesz tego powiedzieć, nie możesz tego powiedzieć!
Czemu, bo... Czemu? No to cenzurujesz takie tyt. <laughs> Ale takie głośne tyt.
<laughs> To nie jest przekleństwo.
<laughs> Jak... A ty pierdzisz jak srasz?
No jak tak ciśniesz, to chyba czasem tak nie wyleci kupa, tylko pierd, co nie? Każdy chyba tak ma. Nie.
No, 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 to atomowa bomba na Biały Dom.
Albo srasz i pierdzisz, albo srasz i pierdzisz w tym samym momencie, co nie?
Ja.
No czemu nie zrobisz kanału, na którym nazwiesz się grzybek.pl? <laughs>
<laughs> Nie wiem.
Grzybek.pl.
A co jest w ogóle z PL Jokerem, albo jak on się nazywa?
Kto to był? Joker, Joker. Coś mi to mówi.
JJ Joker, no.
A, nie wiem. Udusił się. Udusił się fasolą chyba, nie wiem, coś takiego było.
Fasolą od dołu. <laughs> Spoza grzybka.
<laughs> Co? <laughs> Grzybek.pl.
I takie intro, takie nogi z grzybami.
<laughs> Fuj. Ty to powiedziałeś. <laughs>
No.
Fuj. Nogi z grzybami.
<laughs> I takie, i potem przychodzi taki gość z ten Minecraft Steve, co nie? I majnuje te grzyby i potem pisze grzybek.pl.
Fuj. I tak krew leci. <laughs> O czym my gadamy?
<laughs>
Oh my god. Co się stało z moim życiem? <laughs> Gadam o grzybach. Wow, Lag Spike! Oh, unexpected. Lag Spike! Lag Spike!
By?
Oh, that lag spike.
Albo we.
So tasty.
Kacper. Kacper.
No.
Pascala matka, co nie?
<laughs> No.
Jak chciał gotować, czekaj, jak chciał ugotować grzybową, to wsadza nogi do wody.
No. <laughs> O, ho, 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 ho.
Ale jestem fajny.
Ho, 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 ho. Chodź zmywamy, bo ta wyspa jest głupia.
Ty jesteś głupi.
Wiem.
Chodźmy tam do góry.
Ale... No ta wyspa jest nudna, no!
Chodźmy do góry. Ale czarnuchu!
Impreza!
Niga, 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 niga i teraz musisz takie duże Jake.
Jezu. <laughs> Ja wiesz!
Poza...
<laughs>
Co?
Ja pierd... Ej, mama mnie usłyszy. Kacper, uważaj.
Dilemma.
Kurde!
Kacper Czarnuchu, idziemy spać.
Idziesz już spać? A, w grze. <laughs>
<laughs> Jesteś śpiący.
Dobra, leżę. Zizi. <laughs> Jak robisz takie duże... Kurde no, nie dokończyłem nawet. Żal mi cię. Gdzie jest twoje łóżko, co? Gdzie jest twoje łóżko?
Morda. Mr. White.
<laughs>
Mr. Black. O, patrz, kogo znalazłem.
Nie podchodź, bo stracisz buty.
Nie patrz mu w oczy, nie patrz mu w oczy, czarnuchu.
Będziemy kolegami.
Na nogi patrz i bij go. Na nogi mu patrz i go bij.
No wiem. On nie ma! <laughs> Spojrzałem mu w oczy.
Zamordujemy.
Te oczy!
Weź, go.
<laughs> Gdzie on jest? Chodź tu. Come to me, baby!
Nie patrz mu w Nie patrz mu w oczy, bo zostaniesz zaklęty Black Magic.
Gdzie on jest? O, za drzewem się chowa jebany.
Czarną magią.
Dzień dobry.
<laughs>
Gin! Mortal Kombat!
Ale on ma oczy!
Ja chcę, ja chcę. O.
Zabiłem go!
O.